Siemanko wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj jesteśmy w Kitkowie, tak, to jest Kitkowo, nie Muffinkowo, Muffinkowo jest po drugiej stronie właśnie tego, o, powinna tam być, trzeba było mówić po drugiej stronie rzeki, ale nie, po drugiej stronie tej czerwonej linii, która jest tutaj zbudowana. Powiem wam tak, odnowiłem swój piękny domek, mój domek wygląda aktualnie w ten oto sposób, prawie udało mi się go odbudować, brakuje nam tu jeszcze trochę, musiałem pieniążków zainwestować, co prawda została nam tutaj wanna, o matko, jaka dziura, nieważne, nikt tego nie widział, trzeba będzie tu jeszcze podbudować wszystko, żeby to się nam nie zawaliło, ale ogólnie chciałem wam dać informację, ponieważ plan na odcinek jest prosty, tak? Dzisiaj będziemy robić co, naprawdę? Serio? Drzewo mi tu wyrosło. Czy ono się przebiło na górę? Ej, nie przebiło się, ja nie mogę. Drzewo mi tu urosło, no powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Dobra, możemy je tak zostawić. Możemy otworzyć do niego drzwi. Jeju, ile to jest potworów, nie, trzeba zabudować tę dziurę. Dobra, wychodzimy stąd, bo tam jest gnieździsko potworów. Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Ostatnio do naszego, jakby powiedzieć, miasteczka przyjechała nowa osoba. Jest to szeryf. I szeryf przy okazji postanowił, że ponieważ dzieją się tutaj bardzo dziwne rzeczy, jest bardzo dużo zombiaków i innych takich, postanowił, że będzie miał tutaj swój komisariat policji. Powiem wam, że zajęło mu to trochę czasu i już prawie wybudował cały ten komisariat. Jeszcze tutaj brakuje oczywiście drugiego piętra i tego wszystkiego. Usłyszałem, że to ma być dwupiętrowe, ale tutaj widzicie, tu powoli robią się cele i mam tylko taką nadzieję. O matko, szeryf? Nie, kto to jest? Co to się stało? Dobra, wiecie co? Ja mam taki mały pomysł. Przemienimy się może w jakieś zwierzę inne. Podejdziemy sprawdzić, co to jest. Dobra, słuchajcie, jesteśmy teraz Endermanem. <gasps> Zobaczcie, patrzyła się na mnie. Widzi mnie? Ta, o nie, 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 ona jest wroga, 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 uciekamy. Myślałem, że nie będzie nas widzieć, ale jednak... Dobra, Enderman musi zjeść sobie troszeczkę... A, nie zauważyła mnie. Ja proponowałbym ją pokonać, bo to chyba raczej nie jest nasz szeryf. Może to jest jakiś budowlaniec, który tu buduje. Czekajcie. Dzień dobry, proszę pani. Czy jest pani wrogo... Ona mnie goni? Ona mnie goni, powiedzcie mi. O ty! Co jest? O matko! Jajkiem w nią! Podejdź tu tylko. A ty ma. O, dostała. <laughs> Nie! Truciznę dostaliśmy! O nie! Pomocy! Ja nie mogę! Co jest? Czekam! Ja nie mogę! Przestań! Proszę! Ale zobaczcie, jaka ogra na początku. Rzuciła potem slowa i potem zaczęła mnie dopiero gonić potami trującymi. O matko. Trzeba będzie ją jakoś pokonać. Powiem wam, że zamiana w Endermana to nie był zbyt dobry pomysł, bo wyglądam troszeczkę dziwnie, ale okej, nieważne. Zjedzmy jeszcze sobie tej arbuzika. Musimy znaleźć jakieś trochę lepsze jedzenie. Jakbym tak zrobił, ona rzuci teraz potkę, a ja ją zdodżuję. Rzuć, rzuć. Dobra, jest dodge, poleciał. O! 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 Nie! Jest! Jest! Wow! O matko! O tak! Teraz tylko uważać i nie wpaść do wody. Ojeju, coś mnie bije. O! Poczekajcie! Coś czuję, coś się... Co jest? Matko! Ojeju! Jestem wiedźmą, jaki mam nohal! Czekajcie, jajko do góry. Zjedzmy sobie arbuzika. O matko, dostałem jajkiem własnym. Dobra, powiem wam, że wyglądam troszeczkę strasznie, ale zauważyliście coś? Wiedźma potrafi trzymać itemy. Jako nie jeden z nielicznych postaci, ona normalnie potrafi trzymać itemy. A właśnie, zapomniałem wam pokazać naszego ciastka, ponieważ tutaj postanowiłem, że muffinki nie ma dzisiaj, to ja mu w końcu wybudowałem, tutaj jest nasz ciastek, trzeba go w końcu nazwać, bo on nie ma jeszcze... Ciastek, powiedz coś. Widzicie, nie rozmawia ze mną. Podobno Muffinka mówi, że on z nią rozmawiał. Ja nie jestem w 100% przekonany, Nie wierzę Muffince. Zamykamy te drzwi i idziemy stąd. To jest ciastek. Ciastek, poznajcie nowego członka rodziny. Historię, jak go poznaliśmy, będziecie mieli u Muffinki na kanale, czyli Muffinaart Gaming, tak więc zapraszamy tam. Jutro wlatuje tam super odcinek, super raśny odcineczek, tak więc na pewno tam wbijcie, zobaczcie, co tam się ciekawego działo. A my co? A my co w tym momencie? Ja proponuję, żebyśmy w tym momencie przeszli i zebrali jakieś surowce. Powiem wam, że ja naprawdę nie mam... A nie, ja nie chcę być wiedźmą. Poczekajcie, trzeba się zamienić z powrotem. Poczekajcie, ja pójdę sobie do tego naszego totemu, gdzieś się przemienia w nowe potworki. Dobra, dobra, i teraz możemy, teraz jest elegancko, teraz wyglądamy naprawdę uroczo, słodko. Hop, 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 hop. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby grać jako slime, ale to wy zdecydujcie, czy mamy grać. Ja widziałem, że dużo osób pisało, żeby grać pandą. Ja myślę, że panda to było sztosik, więc prawdopodobnie jutro staniemy się pandą. Czy ja mogę się... O, mogę pływać? <gasps> Slime nie może pływać! Co jest? Patrzcie, nie mogę się wynurzyć, ja nie mogę. Slimy są trochę przerażające pod tym względem, bo boję się, że mogę się łatwo utopić, ale plusem, zobaczcie, mogę sobie pod drzewka małe wchodzić, tak więc o, jajeczko, super, bo muffinka ostatnio zginęła. O, kolejne jajeczko, super, będziemy mogli zrobić ciastka. Ja mam dobry pomysł. <gasps> Trzcina cukrowa, będziemy robić ciasta. O nie, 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 kitek, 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 co ty robisz? Szybko, na górę, na górę tym slime'em. Potrzebujesz bloki, ja nie mogę. Muszę się wspinać, zapomniałem o tym. Łomatko. Nie, życie slime'a jest bardzo ciężkie. Ja bym chciał zostać akselotem, tak sobie myślałem ostatnio, że bycie akselotem też jest bardzo spoko. O, jest, mamy trzcinkę cukrową, tak więc wracamy do domku. Ej, powiem wam, że strasznie ta kamera jakoś tak lata nam dziwnie. Ty ci slime'em, ja nie mogę. Powiem wam, że patrzenie z tej perspektywy jest bardzo ciekawe. W sensie, no zobaczcie, no nie widzę bardzo, bardzo mało, widzę jakąś tylko trawę. Nie, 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 proszę, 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 proszę. Ja nie mogę. Nie, nie, bycie slime'em jest złe. Wracamy stąd, nie, nie będziemy slime'em dzisiaj. Chyba że jakbyś nam się udało być dużym slime'em, to by był sztos. Ej, a jakbyśmy byli squidem? Co wy na to? <gasps> Mam pomysł, zamienimy się w squida. Dobra, ja idę zapolować na squida. Nie, nie, pomocy! To jest, będzie problem duży. Musimy zapolować na tego squidziaszka, który tutaj jest. Jest, jest, jest! Ej, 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 a, co jest? Widzieliście to? Co tu się dzieje? Czemu ja tak dziwnie patrzę? Ja nie mogę! Czekajcie, wypłyniemy. Widzieliście to? Co to jest? Czemu wszystko jest w mgle? Ja nie mogę! Co tu się dzieje? Zobaczcie, ej, bąbelki mi uciekają! Ja nie mogę być na tym! O, bo, ej, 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 szybko! Nie, nie! O, szybko pod wodę. A nie powiem wam, że... Jeju, jak to, nie, musimy się zanurzyć chyba. Ło, pod wodą jest sztosik. Jednak będziemy pływać pod wodą. Ja bym sobie tutaj zrobił squidowy domek. Pasowałoby, o matkę, jak to się ciężko kupię. Potrzebujemy narzędzi, żeby być squidem. To nie jest zbyt dobry sposób. Ty, a czy squid może skakać na trampolinie? No, dawaj, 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 dawaj. Ja nie mogę! O! Ej, ale jak to fajnie wygląda! Ja nie mogę! Ja cię kręcę, jak to jest O! Nie, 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 nie! O, w ostatnim momencie. Bycie squidem jest zbyt ciężkie. Powiem wam tak, wracamy do bycia normalnym człowiekiem, to nie ma sensu. O matko, o matko, jeżeli chcecie odcinek jak zostałem squidem przez cały dzień, to napiszcie w komentarzu squid. Ja w tym momencie przypnę wam serduszko i przede wszystkim jak dotrwaliście do tego momentu, bo powiem wam, że naprawdę dzisiejszy odcinek jest mega dziwny. A z drugiej strony takie fajne wejście. Ja muszę to jeszcze wszystko oświetlić, no i pozbyć się tego oczywiście tej ziemianki, bo to też mi, powiem wam, że troszeczkę przeszkadza. Mój pokój jest nieoświetlony, ale łóżeczko tu jeszcze przetrwa. O, właśnie, Śpimy się. A, dobra, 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 jest dzionek, jest dzionek, ja uwielbiam dzionek. O, już się zombiaki tam jakieś palą. Pasowałoby, wow, powiem wam, że totalnie nie są oświetlone te rzeczy i przez to się respią bardzo dużo potworów. Muffinka ostatnio wypuściła wszystkie kury, nie wiem, co tu się stało, ale nie ma żadnych kur, więc będziemy musieli znowu poszukać trochę jajek. Ej, a może się uda, poczekajcie, spróbujmy. Jedna kurka. A, nie ma, no niestety. Jak pech to pech. Ale co z tego zrobić? Dobra, wiecie co? Pójdziemy do muffinki i zobaczymy, czy ona ma coś pysznego w lodówce. To jest bardzo ciekawe. O, ja bym tak rozłożył tu marchewka. O, właśnie, żeby to na całym stole zawsze było jedzenie. To jest bardzo ważne. A tutaj też są talerze. Ojeju, tutaj nie ma jedzenia. To też trzeba rozłożyć, żeby każdy jak ktoś przyjdzie, to by mógł sobie zjeść coś pysznego. I lecimy tutaj. Co my tu mamy? W lodówce zostały melon. O, weźmiemy sobie 16 melonów. Czy ja mogę tutaj... Ej, a jakbyśmy wrzucili... Nie mogę go zblendować, ale słabo. A poczekajcie, a w piekarniku? Nie działa? Tu jest zmywarka. Ja mogę tu wrzucić? Ja chyba nie mam mydła. Okej, bo tu trzeba mieć mydło. Marchewka też nie działa. Czyli musielibyśmy mieć mięsko. Ej, poczekajcie, pójdziemy zapolować na mięsko, zobaczymy, czy to działa. Bo powiem wam, że jeszcze nie piekłem nic w mikrofali. Czy mikrofala działa po prostu jak ten, jak piecyk? O, dobra, mamy kurczaczka. Czyli to mogłem go nie pokonywać, bo nie wyleciało. No, mamy pecha. Trzeba byłoby naszego pieska w końcu nakarmić, bo on widzę tutaj, o, jojo, jak sobie siedzi miło. Teraz tak, odpalimy mikrofalę. Nie działa. No nie, a w tosterze? Nie działa. Powiem wam, że jestem zawiedziony troszeczkę. Co to jest? Co to jest? O co tu chodzi? Ja nie mogę, dobra, wiecie co? Ja się totalnie nie znam tutaj. Nie chcę, nie wnikam. Tu jest kosz, dobra. Idziemy, nie, nie ma to sensu. Ja nie ogarniam jeszcze totalnie tego, co tu się dzieje w tym domku. Ja bym sobie zrobił pranie. Tu też mydło jest potrzebne. Prysznic nie, ale tutaj trzeba wody. You need to have water. Okej. Czyli potrzebujemy wiadra wody i do tego mydła. Tylko jak zrobić mydło? To jest pytanie. Ojej, poczekajcie, czy my stąd przeskoczymy? Bo to jest właśnie... Wybijamy się. Aj, no nie! Ej, żeby nie padł. Bo. Okej, dobra, udało się. To jest ten muffinki domek, czy jak to nazywać. Pasowałoby to w końcu chociaż tutaj ścieżkę dorobić, bo nie ma tutaj w ogóle ścieżki. Jakieś koniki inne. Każdy koń, bo tu ten koń jest inny całkowicie. Musimy jeszcze zapolować na kilka potworów, na przykład na Blaze. <gasps> Do Netheru trzeba iść i byśmy się mogli zamieniać w netherowe potwory. To jest sztos. Dobra, więc ja już mam pomysł na następny odcinek, czyli lecę do Netheru zdobywać netherowe postacie. Dobra, mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Na razie wszystkim!